Uważam, że długofalowo bardzo bezpiecznym jest inwestowanie w swoje kompetencje i jednocześnie zaskakuje mnie, jak niewiele osób to robi. Bo na pewno znasz co najmniej kilka takich osób, które naprawdę są wybitne w tym, co robią. I od nich bije taki charakterystyczny spokój, taka charakterystyczna pewność siebie, taki, takie specyficzne flow, że kiedy się porusza temat, w którym oni się specjalizują, to masz wrażenie jakby tak, wiesz, jakbyś na, przez chwilę gadał wręcz z jakimś takim herosem, który naprawdę zjadł zęba tej konkretnej dziedzinie, co powoduje, że ma zlecenia z całej Polski, że ma zlecenia międzynarodowe, z tego powodu, że jest zwyczajnie dobry. Natomiast mam takie wrażenie, że nie wiem, czy to jest kwestia mediów społecznościowych, czy po prostu tempa czasów, w które żyjemy, w których żyjemy, ale że ludzie tak bardzo wolą oddać pieniądze jakiemuś doradcy inwestycyjnemu, kupić jakiś produkt finansowy i tak dalej. Potrafią sobie to bardzo łatwo uzasadnić, a mają problem z tym, żeby na przykład z tych pięćdziesięciu tysięcy wziąć dziesięć piętnaście koła, pokupować sobie najlepsze kursy i je przerobić, a nie tylko kupić, bo kupno nie oznacza, że jak w Matrixie wgrywamy to do swojej głowy, więc to naprawdę tak fest konkretnie przerobić, zastosować jak najszybciej w praktyce, bo to potem powoduje, że jeżeli twoje umiejętności doprowadzą do tego, że stajesz się nagle, dołączasz do takiego powiedzmy wąskiego kręgu trzech, pięciu procent najlepszych specjalistów w danej, danej dziedzinie, no to taka nawet powiedzmy czysta, zwykła analiza powoduje, że jeżeli w czymś jesteś naprawdę ekstremalnie dobry i jest to jednocześnie powiedzmy zawód, na którego rośnie popyt, umiejętności, na które, które, których potrzebuje wiele firm, wielu klientów, no to
I są też takie umiejętności, które są zawsze potrzebne, niezależnie od sytuacji.
tak, no i, i teraz ktoś może powiedzieć, no dobra, ale to jest wymienianie czasu na pieniądze. Spoko. Jakby, jakby że wiesz, po prostu obsługujesz konkretnego klienta, doba nie jest, do, doba nie jest z guma, w momencie jak kupisz sobie złoto i sobie wrzucisz do sejfu, to ono sobie leży, rośnie e, i tak dalej. I w porządku, natomiast uważam, że długofalowo większą dźwignię uzyskasz, ładując porządne pieniądze w bardzo porządną edukację, żeby w czymś się bardzo mocno wyspecjalizować. I mówiąc porządną edukację, nie mam na myśli zrobienia pierwszych lepszych studiów. To jest temat, który...
Albo pierwszego lepszego kursu.
Tak, to jest temat, temat generalnie studiów, to jest temat, który budzi we mnie skrajne emocje.
Masz studia?
Mm, tak, mam, mam i, i wiesz co, chyba z perspektywy czasu żałuję, że nie poszedłem, ale znowu, czy to oznacza, że wszystkim to odradzam? Nie, bo są zawody, w których te studia po prostu musisz przerobić, żeby mieć odpowiednie pozwolenia, certyfikaty, kompetencje i tak dalej.
Lekarzem nie. Siemanko, podobał Ci się ten klip? Kliknij tutaj, żeby znaleźć kolejny, albo tutaj, żeby znaleźć cały podcast, z którego został wycięty.